Kiedy dowiadywaliśmy się o tym, co się działo po wojnie, o egzekucjach żydowskich aktorów i o innych przykładach antysemityzmu.
When he heard about after the war, the shooting of, uh, the execution of Jewish actors and uh, the anti-Semitic stuff like that.
Nasza partia domagała się wyjaśnień od Rosjan,
I remember the party queried the Soviet Union about that, what was happening, what was going on, and whatever reasons they gave back, we accepted.
ale przyjmowaliśmy do wiadomości każdą odpowiedź, której nam udzielono.
We accepted. I mean, was that a moral failing?
Czy była to moralna porażka?
Uh, probably.
Zapewne.
Probably.
Doniesienia o czystkach i o warunkach życia za żelazną kurtyną tylko częściowo tłumaczyły nagły wstręt Kazana do partii. Przeszedł na antykomunizm także z powodów osobistych. Pierwsze kontakty z partią nawiązał w latach działalności w Group Theatre. Był to rewolucyjny teatr, który wystawiał bardzo zaangażowane sztuki takich pisarzy jak Clifford Odets. Członkowie grupy uważali, że są awangardą nowego teatru. Przywódcy partii chcieli jednak więcej.
The party wanted him to infiltrate and create a little cell at the Group Theater, and he refused to do this.
Namawiali go, żeby założył w łonie grupy komórkę partyjną. Odmówił.
He said that the Group Theater is, is a, an artistic organization.
Oświadczył, że jest to organizacja artystyczna, która musi pozostać niezależna.
It has to remain independent. Uh, I'm not gonna do that. And the Communist Party bosses decided they would put Kazan on trial, which they did, this mock trial at Lee and Paula Strasberg's, and all the other members uh, of this little cell came and were supposed to uh, listen to him apologize and say mea culpa.
Przywódcy postawili go przed sądem partyjnym, który odbył się w domu Strasbergów. Zjawili się inni członkowie komórki partyjnej, żeby wysłuchać jego przeprosin i samokrytyki.
And Kazan was absolutely repelled by this and infuriated and marched out, wrote a letter to the Communist Party saying, I'm not gonna be a communist anymore, and that was it.
Kazan był oburzony, wyszedł. Wysłał list, w którym informował: nie jestem już komunistą. To był koniec. Tak przedstawiała się sytuacja Kazana w styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Nienawidził partii, zerwał z nią, ale gardził także komisją, którą uważał za grupę politycznych oportunistów. Wiedział, że jeśli nie ujawni nazwisk, będzie musiał odejść z Hollywood. Z drugiej strony, gdyby nie złożył zeznań, poległby za sprawę, w którą nie wierzył. Pełen rozterek Kazan stawił się przed komisją. Przyznał, że należał do partii, którą jednak opuścił z niesmakiem. Padło pytanie, kto jeszcze należał do partii. Kazan nie podał nazwisk. Oburzeni członkowie komisji pozwolili mu odejść, ale uprzedzili, że zostanie ponownie wezwany. Kazan zaczął chorować. Miał bóle serca, drżenie rąk. Dokuczało mu zmęczenie i bezsenność. Powiedział swojej żonie Molly, że jest na krawędzi załamania nerwowego.
Kilka tygodni później, nadal niepewny swej dalszej kariery, Kazan miał być główną postacią ceremonii rozdania nagród Akademii Filmowej. Tramwaj zwany Pożądaniem otrzymał oscarowe nominacje w dwunastu kategoriach. Oczekiwano, że film Kazana zgarnie większość statuetek. Kazan wysiadał z pociągu, kiedy powiedziano mu, że prasa publikuje jego poufne zeznania przed komisją.
He met with Darryl Zanuck shortly after he read about himself in the Hollywood Reporter, and Zanuck said, why the hell don't you name names?
Przeczytał The Hollywood Reporter i spotkał się z Darrylem Zanuckiem, który zapytał, dlaczego nie podasz nazwisk.
And Kazan said, they're my friends.
Chodzi o moich przyjaciół, odparł Kazan.
And Darryl Zanuck said, who are you trying to protect?
Kogo chcesz chronić?
You gotta protect yourself.
Pytał Zanuck. Martw się o siebie, podaj te nazwiska.
Go ahead and name names. And Kazan said that he didn't want to. But he, I think he went out of that meeting with, with Zanuck very, very upset because he realized that, that Zanuck wanted him to name names.
Kazan odmówił, wyszedł ze spotkania wściekły. Zanuck oczekiwał od niego, że wyda kolegów.
He wasn't saying that he wouldn't have a contract at twenty if he didn't name names, but I think that certainly entered into his head.
Nie powiedział wprost, że uzależnia od tego przedłużenie kontraktu. Ale Kazan na pewno się z tym liczył. Reżyser rozmawiał ze Spyrosem Skourasem, prezesem wytwórni. W przeciwieństwie do powściągliwego Zanucka, Skouras powiedział bez ogródek, że jeśli Kazan zlekceważy komisję, będzie musiał zapomnieć o karierze w filmie. Kolejną osobą, którą Kazan poprosił o radę, była Marilyn Monroe. Spotkali się po rocznej przerwie. Marilyn była już wielką gwiazdą. Kazan zaprosił ją do hotelu. Powiedziała, że jest już umówiona, obiecała przyjść później. O trzeciej nad ranem Marilyn weszła do pokoju Kazana. Położyła się obok niego i powiedziała, że jest zaręczona z gwiazdą baseballu Joe'em DiMaggio. Różni się od ludzi z filmu, chwaliła narzeczonego. Jest poważny. Kazan pogratulował jej i zaczęli się kochać. Następnego dnia odbyła się ceremonia rozdania nagród Akademii Filmowej. Oscara otrzymuje film Amerykanin w Paryżu.
Streetcar was nominated for twelve Academy Awards.
Tramwaj zwany Pożądaniem był nominowany w dwunastu kategoriach.
The wisdom at the time, and ever since then, is that the only reason that he didn't win an Oscar, the picture didn't win an Oscar, and that Brando didn't win an Oscar was because Kazan had refused to name names when he had been called by the committee.
Wszyscy wiedzieli, dlaczego film nie dostał najważniejszych Oscarów i dlaczego pominięto Marlona Brando. Zeznając przed komisją, Kazan nie ujawnił nazwisk. To było poważne ostrzeżenie.
It's a warning shot across the bow that you screw with us and you could get yourself in a lot of trouble.
Nie podskakuj nam, bo będziesz żałować. Wylecisz z pracy.
You could lose your job.
Nie dostaniesz nagrody.
We won't give you any awards.
Jesteśmy silniejsi od ciebie.
We can slam you down a lot harder than you can slam us down.
Kazan zrozumiał, że musi dokonać wyboru. Sprzeciwianie się i komisji, i komunistom, czego próbował podczas przesłuchania, nie wchodziło w grę. Zgodził się, że komuniści to wywrotowcy, a jego milczenie tylko im pomaga. Uważał tak do końca życia.
Kazan zgłosił się do przyjaciół, których nazwiska zamierzał ujawnić, do Clifforda Odetsa i Polly Strasberg. Poprosił ich o zgodę i otrzymał ją. Zadzwonił do Artura Millera, który nie należał do partii, to też nie naraził się Kazanowi, ale był atakowany przez prawicowców za swoje antyamerykańskie sztuki. Nawoływali do bojkotu jego spektakli i aktorów, którzy brali w nich udział. Jeszcze przed rozmową z Kazanem Miller postanowił opisać antykomunistyczną nagonkę i polowanie na czarownicę.
Miller had suddenly got a parallel in his own mind between the events of sixteen ninety-two in Salem, Massachusetts, and what he saw going on around him in America of the nineteen fifties.
Miller dostrzegał paralele między wypadkami, które miały miejsce w Salem w roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym drugim a sytuacją Ameryki w latach pięćdziesiątych.
So Miller went round to Kazan's on a kind of double errand.
Miller wpadł do Kazana i ku swojemu przerażeniu dowiedział się, że ten chce ujawnić nazwiska przyjaciół.
One is to hear the terrible news, as it turned out from his point of view, that Kazan was going to name names, and the other was to explain that he was on his way to Salem to do the research for the Crucible.
Przede wszystkim powiedział jednak, że jedzie zbierać materiały do sztuki Czarownice z Salem. Dwaj mężczyźni, którzy mówili, że są jak bracia, wybrali się na spacer do parku za domem Kazana. Był chłodny wiosenny dzień. Właśnie przestało padać. Oto jak obaj wspominali tamto spotkanie pięćdziesiąt lat później. Mówili o podmokłym lesie, o zieleniących się drzewach. Różnili się jednak co do przebiegu rozmowy. Kazan pisze w swoim dzienniku, że Miller był przyjazny i wyrozumiały. Podobno objął go i powiedział: nie martw się, co sobie pomyślę. Cokolwiek zrobisz, będę z tobą, bo wiem, że jesteś uczciwym człowiekiem. Miller wspominał, że słuchając Kazana przede wszystkim czuł lęk. Widział tragedię, która rozgrywa się na jego oczach. Współczuł Kazanowi, ale jednocześnie bardzo się go obawiał. Pisał później: gdybym należał do jego pokolenia, musiałby poświęcić także i mnie. Myślałem o tym w tych kategoriach, inaczej nie umiałem.
I absolutely believe that Miller felt, and this is why it was so hard for Miller to continue that friendship and to look at Kazan as being the same man that he had admired and respected and worked with, and whose friendship he greatly enjoyed.
Trudno się dziwić, że Miller nie był w stanie kontynuować znajomości z Kazanem. Nie mógł z nim pracować, szanować go, podziwiać i cieszyć się jego przyjaźnią tak jak kiedyś.
I think the compromise of his integrity was so severe in Miller's eyes that he could no longer see Kazan as the same person.
Kazan stracił twarz. Kiedy wydał swoich przyjaciół, w oczach Millera stał się innym człowiekiem.
He had in essence transformed himself into a different person by naming names.
Z czystym sumieniem Kazan ponownie stawił się przed komisją. W przygotowanym zawczasu oświadczeniu wymienił osoby, które poznał szesnaście lat wcześniej, gdy działał w partii.
Byli to Morris Carnovsky, Phoebe Brandt, Louis Leverett, Tony Kraber, Art Smith, Paula Strasberg, Clifford Odets i Edward Bromberg. Następnie ujawnił nazwiska członków sądu partyjnego oraz innych znanych sobie działaczy. W sumie siedemnaście osób. Wszystkie nazwiska przewijały się podczas wcześniejszych prac komisji i trafiły na czarną listę. To też Kazan uważał, że nie powiedział śledczym niczego nowego. Nastroje w Hollywood i na Broadwayu były jednak odmienne.
Kazan was a big feather in the cap.
Kazan zapewnił komisji